Mitologia słowiańska, Bóg Swaróg. Swaróg był bogiem ognia, niebios, kowali, słońca. Tych wersji, można powiedzieć, jaką taką rolę odgrywał, jest bardzo wiele. Zaczniemy od tej, że najprawdopodobniej był ojcem Swarożyca, Daźboga, Peruna, Welesa. Choć według innych głosów jest perso- jego personifikacją właśnie jest Swarożyc i Dażbóg. Oczywiście są też opinie, że był twórcą wszystkich bogów, twórcą słońca i kiedy już stworzył, można powiedzieć, przekazał tym swoim następcom tą rolę wpływania na świat, zarządzania tym światem, siedzi teraz tam u siebie w niebiosach i w ogóle nie ingeruje w ten świat ziemski, w zaświaty. Jest, bo jest. Czyli jest takim, można powiedzieć, deus otiosus, czyli taki Bóg nieingerujący w to, co się dzieje na świecie tym, można powiedzieć, ludzkim. A rolę tego ingerowania przejęli ci jego, czy to synowie, czy to bogowie stworzeni przez niego. Niestety bardzo dużo tych informacji o mitologii słowiańskiej nie mamy. Pamiętajmy też, że to nie tylko Bóg słońca, ale i ognia. Opiekun ogniska domowego, wykuwał pioruny Perunowi. Ogień to coś bardzo ważnego. To nie tylko ciepło, bezpieczeństwo, możliwość przygotowania jakiejś potrawy, stworzenia narzędzi. Zapominamy, że to kowalstwo jest ściśle związane z ogniem. Ogień to też światło. Wtedy nie było energii elektrycznej, nikt nie włączył ledów, tylko żeby było widno w czasie nocy bezpiecznie, no musiało być rozpalone ognisko, czy też jakaś pochodnia. Swaróg też jest przedstawia-, przedstawiany jako patron rzemieślników. Po prostu mógł dać ludziom narzędzia, mógł dać nam wiedzę, technikę, jak z nich korzystać. Nie tylko kowali, ale też innych rzemieślników. Musimy pamiętać, że według ówczesnych oni już nawet wtedy wiedzieli, że ta technika, ogień, umiejętności wykorzystania narzędzi, tego, co nas otacza, tym nas odróżnia od zwierząt, jest właśnie to, ta wiedza, umiejętności. I właśnie Swaróg mógł być patronem tych wszystkich rzemieśl-, rzemieślników, tych, którzy byli w stanie coś wytworzyć, pomóc w ten sposób ówczesnej cywilizacji, ówczesnym ludziom. Jego atrybutami był sokół, kogut, ognisty młot, I niestety wiele więcej o tym przedstawicielu mitologii słowiańskiej nie wiemy. Najprawdopodobniej było jakieś tabu z wymienianiem jego imienia. Może po prostu, chociaż był czczony wówczas, to jednak jako taki niewpływający na nas, na ówczesnych ludzi, nie był tak mocno brany pod uwagę jak ci bardziej bliscy im, bliżsi w tych mitach, w tych wierzeniach bogowie, którzy, można powiedzieć, byli bliżej ludzi, czy to Perun, czy Weles, czy cała masa innych bogów, którzy byli bliżej ludzi, którzy mieli większy wpływ i chociaż oddawano mu najprawdopodobniej cześć, to jednak mm, wolo, lepiej było ją oddać komuś, kto był bliżej, kto miał wpływ na, w ich mniemaniu na życie, na śmierć, na całą egzystencję, niż komuś, kto jest daleko i chociaż stworzył wszystko, to jednak obecnie się w to wszystko nie miesza. Dziękuję za uwagę. Oceń, skomentuj, zasubskrybuj, podziel się, wrzuć na jakieś portale społecznościowe. Każda Twoja aktywność jest ważna. Dziękuję za uwagę.